Cześć, jeżeli mnie teraz słyszysz, to zostaw dla mnie łapkę w górę. Chciałbym sprawdzić, jakie mam zasięgi. Witam Cię, drogi człowieku, na kolejnym materiale z Hurtworlda na tym kanale. Zapraszam Cię do obejrzenia całego odcinka, zostawienia łapki w górę i zostawienia subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Szykują się zmiany, podłączają mi światłowód, miejmy nadzieję, że szybko zrobią. Miejmy nadzieję, że ja dalej będę miał zapał, a raczej wróci mi zapał do nagrywania i tworzenia na YouTubie. To wtedy będzie masa streamów z różnych gier. I może, kto wie, więcej odcinków, chociaż aktualnie nie mogę powiedzieć, że więcej, bo jeden odcinek na miesiąc to jest więcej niż aktualnie dodaję. Zapraszam do oglądania.
Dużo. Jest hangary są.
No tak, ja tam nie dojdę, bo mi zimno od razu.
Deto mam, przyjedźcie po mnie! Na Bambiku jestem, nie mam autorki w chacie nigdzie. Na górze, kurwa.
Nie potrzebuję autorki, jak jesteś w kanie.
No ale przyjedźcie po mnie, bo ja do domu to mam trzy, trzy godziny drogi.
Przyjedźcie po mnie. Jak my możemy na nogach najwyżej przejechać.
Gość!
Na, na reniferze.
No to biegnijcie do mnie, stary, ja mam tylko łuk. Ten improwizowany, krzemną siekierę i krzemny kilo, dopiero biegam do chaty.
Najlepszy start, jaki możesz mieć.
Ja pierdolę, czyli mam, mam liczyć na siebie, tak?
No.
Stary, my tu bez niczego, bez jaj nawet przecięliśmy, nie? Jaja schowane były w kieszeni.
Ale naprawdę mam deto, nie żebym tam tiltował.
To kliknij prawym i send na czat.
O właśnie.
Wtedy ci zaufamy.
Wtedy pobiegnę.
Już?
Co jest?
<laughs> No nie kłamałem.
Jedziemy po niego!
Zbieramy się.
Zbieram biurkę.
Ej, ja już zadupiam tam.
Ja tylko patrzę na mapę, jak wybiegają z tych hangarów.
O.
Gdzieś ukosem uciekaj, stary, lewo, prawo.
Już mam zero.
Lewo, prawo, wszędzie.
Nie żyję, kurwa.
Nie, no kurwa.
Zrób salto do przodu. Zobacz, ile jest spań, ile jest łóżków u góry.
Łóżków.
Jeden obok drugiego.
Łóżków, Jezus! Dobra. Oj, za długo w szkole nie było siedziane, co? <laughs> Za długa przerwa od szkoły. Kto to się zjebał?
O, to nieźle.
Sorry, sorry.
Ale poszło z gruzem.
Nie, właśnie nie.
Ja pierdolę. Ej, kurwa, nic czerwonego nie ma w tej chacie, ja pierdolę.
Było ze sto.
Jak tam jest chyba siedemdziesiąt czerwonego.
Ja przyniosłem przed chwilą dwadzieścia coś.
Ja przenoszę właśnie teraz dziesięć kolejne.
Wtedy nic.
Kurwa, czekaj, ogień mi nie działał.
No to burka nie ma wtedy.
Burka znowu niosę dwadzieścia.
Co mówisz?
Jak zwykle fast widzę. To jest ten zawodnik, o którym ci mówiłem, nie?
Tego będzie.
Kurwa, nic nie słuchaj, bo ten bongosa na kurwia.
Ach, sorry.
No.
Je, przyszedł.
Tam jest...
Dobra, przyszły te dziwki na S P. Oj,
Co mu wyjebałem za głowę?
dobra.
Co?
Szybko.
Daj, daj.
Czekaj, czekaj.
Ucieknie
No idę
Krzemień, masz krzemień, masz krzemień.
do chaty, no kurwa.
O.
Dostał raz. Dostał drugi. Dostał łeb! Kurwa!
Nie.
Ej, kolesia mam. Gonię go. On ma pompę, znaczy A W P. Na blisko się z nim strzelam. O kurwa, no trafił mnie. Pomóżcie mi. Leży, kurwa. Do kogo? Do kogo?
Nice. Walamy.
Mam też wychodzić już?
No idę do ciebie.
Na dachu, na dachu jest. Leży, kurwa.
Dawaj, dawaj jeszcze i tam będzie więcej.
Ole rzeczy mam! Rakietnicę, kurwa!
Co tu się dzieje?
Dawaj, dawaj, dawaj. I...
Zawracają do mnie. Wysiadł, wysiadł jeden. Za W M-ką.
Jeden leży.
Który leży?
Tamten, tamten. Leży, kurwa, ale...
Kurwa, ty jesteś mocarny.
Kurwa. No.
To dawaj. Leży. Leży.
A jaka cipka, chłopie.
Wszystkich zajebałem.
Poustawianie w tych ten.
Tak mi się bynajmniej, no, wydaje tak. Ale są inne.
Widzisz, tu są drzwi.
Gdzie? A no tu. Czyli tu się gdzieś wychodzi. No i tak on walił gdzieś tu. Pode mnie.
No, dobra.
Ale bardziej tutaj chyba ja bym dał. Patrz, bo skoro tu są drzwi, to to jest tutaj granica tego, więc tu jest gdzieś granica ścianki.
Ja by tak dał.
No dobra, dobrze walisz, no. Twoje jest lepsze, dobrze. Przepraszam. Planty tu.
Kurwa, to małe ścianki by były. I oby wdupił lacza, nie?
Bo byśmy weszli, kurwa. Albo żebyśmy mieli chociaż materiały na te rakiety, żeby to dokończyć.
Skakuję.
Ja pierdolę, reklama, kurwa, Metina jeszcze weszła.
Ha. Dobra, teraz jak myślisz?
Pod siebie dalej ja jedną, pod ten stół bym jebnął.
Siebie.
Dalej tak samo piknij. Ja zosta zostać mam na górze, tak?
No.
Dobra. A, możesz wyjść, to git. Ja pierdolę, jaki Jamie.
Jest totem.
Kurwa, trafione, zatopione. Odpalony Johnny. Ja pierdolę.
O, to ten, co nam kurwa latał pod haczurą, ta?
Zmieniamy totem.
Mm, nie wiem.
To klepnij mu przynajmniej ten łóżko.
Polony John. Nie mam siekiery, wiesz, nie wziąłem.
Kurwa. Coś tutaj miał.
Nie wziąłem.
To na przypale.
Przecież tak są mury, nie? To możesz to rozjebać.
Młotka to nie miał. Nie miał młotka.
No to ja to nie miał.
Masz młotek?
Młotek mam, no.
Masz młotek, masz młotek. Dawaj. Dobra, też mam młotek.
Kładzik był. To było na tyle, dzięki, że dotrwałeś do końca.